Otóż to był grzech pierworodny. Nagle Ewa, która żyła w raju, kochała Boga, była przez Niego stworzona, dostała wszystko, chodziła z Nim na spacery po raju. Nagle ona mówi, tak diable, interesująco mówisz. I zapadają w śmierć. Proszę pamiętać, oni umarli w momencie popełnienia grzechu. I teraz jest ważne, my może rzadko rozróżniamy to, że słowa śmierci używamy w różnych znaczeniach w Kościele i w książkach teologicznych. Pan Bóg powiedział, jeśli zjecie ten owoc, niechybnie umrzecie. Ktoś powie, zjedli i nie umarli. Chodzili. Przepaski sobie zaczęli pleść. No jak to? To Pan Bóg nie dotrzymał słowa, pomylił się. Umarli, kochani. Najstraszniejszą śmiercią jest, bo są różne śmierci i ta jest najstraszniejsza. Zerwali duchową więź z Panem Bogiem i umarli. To można, człowiek jak umiera duchowo,